Częstym błędem przy wymianie koła dwumasowego jest brak przeprowadzenia poprawnej diagnostyki komponentów współpracujących z kołem dwumasowym. Taką diagnostykę warto przeprowadzić, aby uniknąć problemów z reklamacjami czy późniejszym niezadowoleniem klienta, który będzie reklamował, że podzespół przedwcześnie uległ zniszczeniu. Warto wiedzieć, że obroty rozruchowe silnika mają wpływ na poprawne działanie dwumasowego koła zamachowego. Jeżeli mamy problemy z układem rozruchowym, silnik w trakcie uruchamiania rzęzi lub proces samego uruchamiania silnika jest bardzo długi, może to świadczyć o niepoprawności układu rozruchowego. Zbyt niska prędkość obrotowa silnika powoduje nadmierne drgania na kole dwumasowym. Koło dwumasowe wtedy pracuje na swojej częstotliwości rezonansowej. Zalecana prędkość obrotowa silnika w trakcie rozruchu wynosi trzysta obrotów na minutę. Zbyt niska prędkość obrotowa silnika może wynikać z niepoprawnie działającego rozrusznika, złego stanu akumulatora lub przewodów i styków elektrycznych. W przypadku konieczności oczyszczenia styków elektrycznych Z F Aftermarket ma w swojej ofercie dedykowany do tego zestaw. Należy również sprawdzić komponenty, które nie współpracują bezpośrednio z dwumasowym kołem zamachowym, ale mają bezpośredni wpływ na jego żywotność, w tym w szczególności korekty pracy wtryskiwaczy. Gdy mamy problem z przełączaniem biegów, nie możemy załączyć biegu, występują szarpnięcia, zgrzytania w trakcie przełączania biegów lub czasami jest to w ogóle niemożliwe, warto by sprawdzić luz osiowy skrzyni biegów. Niedomykająca się klapa powrotu powietrza w trakcie gaszenia silnika powoduje jego nadmierne wibracje, które przenosząc się na koło dwumasowe powodują wzajemne uderzenie mas koła dwumasowego, co powoduje metaliczny hałas w trakcie gaszenia silnika.